Po nakarmieniu bezdomnego gorącą zupą, właściciel kawiarni znalazł kartkę na stole, przy którym jadł. Po jej przeczytaniu właściciel z przerażeniem zdał sobie sprawę, kim był ten człowiek. Na spokojnym rogu głównej ulicy miasta znajdowała się mała knajpka o nazwie Irina S. Kiedyś było to tętniące życiem i przytulne miejsce wypełnione śmiechem, aromatami pysznego jedzenia i ciepłem ludzkiej komunikacji. Miała domową atmosferę, która przyciągała mieszkańców i przejeżdżających podróżnych. Restauracja była marzeniem Irini, miejscem, w które włożyła serce i duszę, kontynuując rodzinny biznes zapoczątkowany przez jej zmarłą matkę. Ale teraz wesoły brzęk naczyń i gwar klientów należały już do przeszłości. Miasto się zmieniło. Ludzie wyjeżdżali do dużych miast w poszukiwaniu nowych możliwości i lepszego życia, pozostawiając za sobą puste domy i puste ulice. W międzyczasie obok restauracji otworzyła się duża sieciowa kawiarnia, wabiąca klientów jaskrawymi promocjami, nowoczesnym wystrojem i menu pełnym nowomodnych dań i napojów. Stali klienci Irini stopniowo zaczęli wybierać tańsze i bardziej prestiżowe alternatywy. Biznes Irini już od miesięcy działał na minusie. Problemy finansowe narastały w zastraszającym tempie, rachunki za prąd pozostawały niezapłacone, a czynsz zbliżał się wielkimi krokami. Musiała ciąć wszystkie wydatki. Irina już dawno ograniczyła liczbę pracowników i sama zaczęła podejmować się wszystkich zadań. Gotowała jedzenie, zmywała naczynia, sprzątała salę, a wieczorami nawet prowadziła księgowość, siedząc za ladą i ślęcząc nad starym kalkulatorem. Każdego dnia otwierała kawiarnię z nadzieją, że ktoś wpadnie na lunch lub weźmie kilka ciast, ale coraz częściej patrzyła na puste stoliki. Czasami wpadali starzy mieszkańcy miasta, dawni przyjaciele jej matki, ale te rzadkie wizyty nie wystarczały, by utrzymać kawiarnię na powierzchni. Pomimo rosnących długów i otaczającego ją rozkładu, Irina nie chciała się poddać. Nie mogła sobie nawet wyobrazić, że drzwi jej knajpki mogłyby się zamknąć na zawsze. To miejsce było dla niej czymś więcej niż tylko biznesem. Knajpa była jej schronieniem w najtrudniejszych czasach. Kiedy Irina doświadczyła straty matki, czuła jej obecność w każdym zakątku tego miejsca, w starych stołach, które razem malowały, w ręcznie malowanych zasłonach w oknach, w przepisach, które jej matka kiedyś przekazała jej z uśmiechem i słowami. Najważniejsze jest, aby gotować z miłością, wtedy zawsze będziesz mile widziana. To wspomnienie dało jej siłę do walki pomimo zmęczenia i rozpaczy. Knajpa była jej dziedzictwem, łącznikiem z przeszłością i nadzieją na przyszłość.
Ale napięcie stawało się coraz większe. W nocy Irina często nie mogła spać, snując w głowie plany uratowania biznesu. Myślała o tym, jak wymyślić nowe dania, jak przyciągnąć klientów, a może znaleźć pieniądze na reklamę. Czasami wydawało jej się, że nie ma żadnego rozwiązania, a wtedy po prostu siadała przy starym oknie, przez które widziała wieczorne światła opustoszałej ulicy i patrzyła w dal, mocno ściskając kubek z gorącą herbatą. A uśmiech Irini, choć szczery, stawał się coraz rzadszy. Każdego dnia modliła się o cud, coś, co przerwałoby ten niekończący się krąg walki i samotności. Nie wiedziała, że mały cud stał już na progu jej restauracji. Nie miał on nadejść w postaci jakiegoś magicznego rozwiązania czy nieoczekiwanego dofinansowania, ale w postaci zmęczonego i głodnego mężczyzny, którego przybycie zmieni nie tylko jej lokal, ale całe jej życie. Wieczór był spokojny. Restauracja pogrążała się w leniwej ciszy, przerywanej jedynie stukotem łyżek o talerze i szeptami dwóch klientów kończących herbatę. Irina wytarła ladę, zgarnęła kilka okruchów i westchnęła ciężko. Przygotowywała się już mentalnie do zamknięcia, gdy jej wzrok padł na stary zegar nad drzwiami. Wskazówki pokazywały prawie dziewiątą po południu, godzinę, o której knajpka zwykle pustoszała na dobre. Znajomym gestem sięgnęła po tabliczkę z napisem zamknięte, by powiesić ją na drzwiach, ale w tym momencie rozległ się cichy dźwięk. Dzwonek nad wejściem zabrzęczał cicho i sprawił, że Irina się wzdrygnęła. Odwróciła się i zobaczyła mężczyznę stojącego na progu. Jego ubranie było bardzo zniszczone, cienka, połatana koszula wystawała spod starego płaszcza, który stracił swój wygląd i postrzępił się na krawędziach. Jego spodnie były brudne, jakby od wieków chodził po leśnych ścieżkach lub zakurzonych drogach, a buty, poszarpane i znoszone, zdawały się pokonać więcej kilometrów, niż były w stanie udźwignąć. Irina mimowolnie zwróciła uwagę na szczegóły. Kości policzkowe mężczyzny były ostre, a skóra blada i zwietrzała, jakby przez długi czas przebywał na mrozie. Jego oczy, matowe i zmęczone, spoglądały na nią ukradkiem, jakby obawiając się jej reakcji. Szorstkie, brudne dłonie ściskały paski plecaka, który wisiał na jego plecach. Twarz zasłaniała mu zmierzwiona broda, ale nie mogła ukryć wyrazu jego twarzy, mieszanki dumy i beznadziei. Zamarł w drzwiach, jakby nie był pewien, czy powinien iść dalej. Irina zamarła na chwilę, patrząc na niego. Widząc jego wahanie, uśmiechnęła się.
Był to jej zwykły, łagodny uśmiech, ten sam, którym witała wszystkich gości, nawet w najlepszych czasach. Wejdź, powiedziała ciepłym, uspokajającym głosem, podchodząc do niego. Tu jest ciepło. Mężczyzna zawahał się i niepewnie przekroczył próg. Spojrzał na nią i wymamrotał, prawie nie podnosząc wzroku. Ja potrzebuję tylko szklankę wody. W jego głosie słychać było niepewność i wstyd, jakby myślał, że jest ciężarem dla innych. Oczywiście, odpowiedziała Irina bez zastanowienia. Szybko nalała wody ze starego, ale błyszczącego czajnika i postawiła przed nim na blacie wysoką szklankę. Usiądź, zaraz ci coś przyniosę. Nie, nic mi nie jest, odpowiedział pospiesznie, kręcąc głową. Sięgnął ręką po szklankę, ale jego palce drżały, jakby z zimna lub zmęczenia. Nie chcę być zbędny. Nie ma tu żadnych dodatków, powiedziała stanowczo Irina, patrząc mu prosto w oczy. Jej głos był miękki, ale brzmiała pewnie. Skoro już tu jesteś, pozwól mi zrobić coś miłego. Usiądź, powiedziała, wskazując na najbliższy stolik. Zawahał się przez chwilę, jakby chciał się sprzeciwić, jakby jego duma powstrzymywała go przed zaakceptowaniem nawet tego małego gestu dobroci. Wyglądało jednak na to, że głód był silniejszy. Mężczyzna skinął słabo głową i opadł na siedzenie z widoczną ulgą, jakby dopiero teraz pozwolił sobie na odpoczynek. Położył plecak obok stóp i pochylił głowę, odgarniając z twarzy kosmyki nierówno odrośniętych włosów. Kiedy Irina wyszła do kuchni, nie mogła przestać myśleć o tym, jak załamany wyglądał. To nie był zwykły człowiek, który miał pecha, przed nią siedział ktoś, kto wydawał się stracić wszystko. Jego spojrzenie, nawet spuszczone, zdradzało wstyd i ból, a zapadnięte policzki i zniszczona skóra mówiły o dniach spędzonych bez jedzenia i pocieszenia. Nie znała jego historii i nie odważyła się nawet spekulować, ale w środku była już zdeterminowana, by dać temu nieznajomemu trochę ciepła i pocieszenia. Czasami nawet gorący obiad podany z miłym słowem może zdziałać cuda. Irina szybko otworzyła drzwi do kuchni i spojrzała na półki. Menu jej restauracji było zawsze skromne, ale każdy przepis przepełniony był domowym ciepłem. Zawsze miała coś prostego, ale obfitego. Świeży placek z kurczakiem, który upiekła tego ranka, więcej miękkich podpłomyków z twarogiem, trochę kompotu jagodowego i duży garnek obfitego rosołu, który marniał na kuchence.
Zdecydowała się na ciasto z kurczaka, danie, które zawsze sprawiało, że jej goście czuli się przytulnie i zrelaksowani. Tym razem postanowiła dodać gorącą zupę do ciasta. Rozgrzeje mężczyznę od środka, przywróci mu siły i być może da mu trochę spokoju. Podczas gdy obiad się podgrzewał, Irina nie mogła przestać myśleć o tym, co sprawiło, że tego wieczoru przyszedł do jej restauracji. Życie w ich mieście zawsze było trudne, ludzie wyjeżdżali w poszukiwaniu lepszych możliwości, a ci, którzy zostawali, często zmagali się z trudnościami. Irina zdjęła garnek z kuchenki i położyła placek z kurczaka na talerzu. Dodając do niego gorącą zupę i kawałek świeżego chleba, ostrożnie położyła wszystko na tacy. Sekundę później pomyślała o kompocie i nalała ciemnoczerwony napój do szklanki, pachnący letnimi jagodami, jakby sam w sobie niósł ciepło minionych czasów. Na korytarzu ostrożnie podeszła do mężczyzny i postawiła przed nim tacę z jedzeniem. Mężczyzna spojrzał na nią, a jego oczy były przepełnione zarówno wdzięcznością, jak i niedowierzaniem, jakby nie wierzył w to, co się dzieje. Jego głos drżał, gdy mówił. Nie mogę ci zapłacić. Opuścił głowę, jakby to przyznanie się sprawiło mu ból. Nie mam nic. Irina uśmiechnęła się łagodnie, odparła jego słowa i powiedziała ciepło. Nie martw się. Każdy zasługuje na dobrą kolację, zwłaszcza gdy tak bardzo jej potrzebuje. Zamarł na chwilę, jakby bał się, że zmieni zdanie, że jej uprzejmość była tylko chwilowym kaprysem. Ale kiedy tak się nie stało, opuścił wzrok na talerz, podniósł widelec i ostrożnie wziął pierwszy kęs. Na początku jadł powoli, jakby obawiając się, że ciepły, bogaty smak będzie tylko złudzeniem, które zaraz zniknie. Kiedy jednak pierwszy kęs wypełnił jego usta, po jego twarzy przebiegł cień ulgi, a z piersi wyrwało się ciche westchnienie. Głód, który prawdopodobnie tolerował przez długi czas, wziął górę i wkrótce jego ruchy stały się szybsze, a jedzenie znikało z talerza coraz szybciej. Irina, zdając sobie sprawę, że potrzebuje trochę prywatności, wróciła za ladę, dając mu przestrzeń, ale nadal obserwowała go ukradkiem. W jej oczach nie było litości, tylko szczera troska i zrozumienie. Obserwowała, jak jego postawa stopniowo się zmienia, jego ramiona, które na początku były zgarbione, stały się nieco bardziej wyprostowane, a głębokie linie zmartwienia na jego twarzy zaczęły się stopniowo wygładzać. Kiedy mężczyzna w końcu skończył, stał przez chwilę nieruchomo, odchylając się do tyłu na krześle. Jego oczy, które wcześniej były puste i zrozpaczone, teraz błyszczały i pojawiło się w nich coś na kształt światła.
Spojrzał na Irinę, a w jego głosie, drżącym ze wzruszenia, słychać było spokój. Dziękuję. Nie musiałaś tego robić. Irina tylko wzruszyła ramionami i odpowiedziała z taką samą uprzejmością. Życzliwość nie jest tania. Poza tym, wszyscy mamy ciężkie chwile. Czasami każdy z nas potrzebuje pomocy. Te słowa, proste i szczere, zdawały się trafiać w jego serce. Siedział przy stoliku jeszcze przez chwilę, jakby zbierając myśli i siły, a w ciszy kawiarni panowała dziwna, niemal namacalna atmosfera nadziei. Irina wróciła do swoich zajęć przy ladzie, nie dając żadnego znaku, że go obserwuje. Rozlała się w niej cicha satysfakcja, jak zawsze, gdy pomagała potrzebującym. Nie oczekiwała wdzięczności, nie spodziewała się, że jej czyn w jakikolwiek sposób odmieni jej życie. Pomaganie innym było częścią jej natury, nawet jeśli jej własne trudności były przed jej oczami i przypominały jej o nich każdego dnia. W końcu mężczyzna wstał, jego ruchy były nieco sztywne, ale tym razem nie z desperacji, a raczej próby utrzymania równowagi, zarówno fizycznej, jak i emocjonalnej. Poprawił plecak na ramionach i zatrzymał się na kilka sekund, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie mógł znaleźć odpowiednich słów. Zarzucił plecak na ramię i chwiejnym krokiem podszedł do lady. Nie mam prawie nic, zaczął zachrypniętym, lekko łamiącym się głosem. Ale chcę, żebyś wiedział. Zamilkł na chwilę, jakby zbierając myśli, a w pokoju na kilka sekund zapanowała cisza, przerywana jedynie słabym szumem wiatru za oknem. Po chwili mężczyzna sięgnął do kieszeni swojego znoszonego płaszcza i wyciągnął mały błyszczący przedmiot, po czym ostrożnie położył go na blacie obok złożonej kartki papieru. Irina zmarszczyła brwi, patrząc na pozostawiony przedmiot. Był to gładki, błyszczący kamień, który zdawał się lekko lśnić w słabym świetle lamp w jej restauracji. Na pierwszy rzut oka wyglądał jak zwykły polerowany kamień, ale było coś hipnotyzującego, niezwykłego, niemal mistycznego w sposobie, w jaki odbijał światło. Co to jest? Zapytała cicho, nie mogąc ukryć zdumienia. Mężczyzna uśmiechnął się słabo. To po prostu coś, co może ci kiedyś pomóc, powiedział z taką pewnością, że serce jej zamarło. Niewiele, ale to wszystko, co mam. Dziękuję za twoją dobroć. Ale czekaj, to nie jest konieczne. Irina zaczęła, ale mężczyzna już się odwrócił i szybkim krokiem ruszył w stronę wyjścia.
Dzwonek nad drzwiami zabrzęczał cicho i zanim zdążyła mu się sprzeciwić lub go powstrzymać, zniknął w ciemności nocy, zostawiając ją samą ze swoimi myślami i dziwnym prezentem. Irina powoli przeniosła wzrok na błyszczący kamień leżący na ladzie. Był ciepły w dotyku, nieco cięższy niż wydawał się na pierwszy rzut oka, o gładkim, ale nieco nieregularnym kształcie. Drobne żyłki na jego powierzchni mieniły się tajemniczo srebrzystym połyskiem, jakby skrywały jakąś tajemnicę. Ostrożnie podniosła złożony kawałek papieru, spodziewając się znaleźć wyjaśnienie lub wskazówkę. Ale był prawie pusty. Po jednej stronie znajdowało się kilka pośpiesznie nabazgranych słów. Ten kamień ma wielką wartość. Tylna strona była pusta, jakby skrywała nieopowiedzianą historię. Co to znaczy? Irina wyszeptała, ściskając kamień w dłoni. Spojrzała na niego jeszcze raz, a potem na drzwi, przez które wyszedł nieznajomy. Jego słowa i szczerość, z jaką zostawił kamień, nie dawały jej spokoju. Wydawało się, że to coś więcej niż zwykły gest wdzięczności. W tym darze było coś więcej. Jakieś ukryte znaczenie, którego jeszcze sobie nie uświadomiła. Zaciekawiona Irina odłożyła notatkę na bok i sięgnęła po telefon. Zaczęła szukać informacji o kamieniach szlachetnych, minerałach i kryształach. Ekran telefonu wypełnił się obrazami rubinów, szmaragdów, topazów i dziesiątek innych kamieni, ale żaden z nich nie przypominał tego, który miała przed sobą. Wyjątkowy połysk i gładkość powierzchni sprawiały, że wydawał się niezwykły, jakby nie należał do tego świata. Może to tylko pamiątka. Mruknęła, choć sama w to nie wierzyła. Tymczasem jej palce w roztargnieniu przesuwały się po kamieniu, jakby próbując znaleźć w nim odpowiedź. Był przyjemny w dotyku, niemal żywy i w jakiś sposób ją uspokajał. Włożyła kamień do kieszeni fartucha, postanawiając na razie o nim nie myśleć. Determinacja do znalezienia odpowiedzi przyszła wraz z pierwszymi promieniami słońca. Następnego ranka, po posprzątaniu restauracji i przygotowaniu się na kolejny spokojny dzień, Irina podjęła decyzję. Przypomniała sobie o Iwanie Pietrowiczu, miejskim jubilerze, którego sklep znajdował się na sąsiedniej ulicy. Iwan Pietrowicz był prawdziwą legendą w ich małym miasteczku. Jego doświadczenie, budowane przez dziesięciolecia, nie miało sobie równych. Jeśli ktokolwiek mógł powiedzieć jej prawdę o kamieniu, to właśnie on. Irina założyła płaszcz i schowała kamień do kieszeni.
Ulica wciąż była opustoszała, a poranny chłód ziębił ją do kości. Sklep Iwana Pietrowicza wyglądał dokładnie tak samo, jak dwadzieścia lat temu. Mały szyld warsztatu jubilerskiego, starannie umyte okna i staromodny dzwonek nad drzwiami. Kiedy weszła do środka, rozległ się znajomy dźwięk, delikatny gong, który przypomniał jej dzieciństwo. Natychmiast ogarnął ją zapach polerowanego drewna, skórzanych futerałów i delikatny zapach antycznego zegara. Irina rozejrzała się dookoła. Półki były zastawione srebrnymi sztućcami, pierścionkami i broszkami, a za starą dębową ladą siedział Iwan Petrowicz. Podniósł wzrok z nad małego mechanizmu, który naprawiał ze szkłem powiększającym w dłoniach i uśmiechnął się do niej swoim ciepłym, niemal ojcowskim uśmiechem. Dzień dobry, Ira. Co cię sprowadza? Zapytał, ostrożnie wyjmując szkło powiększające i odkładając przyrządy na bok. Irina wzięła głęboki oddech i wahając się nieco, wyjęła kamień z kieszeni płaszcza. Mam nadzieję, że mi pomożesz, Iwanie Pietrowiczu, powiedziała, podając mu znalezisko. Ktoś zostawił ten kamień w moim barze zeszłej nocy. Powiedział, że jest cenny, ale pomyślałam, że może się mylić. Iwan Pietrowicz z zaciekawieniem wziął kamień do rąk. Jego twarz natychmiast przybrała poważny wyraz. Przyjrzał się znalezisku uważnie, jakby skanując je wzrokiem, a następnie przyłożył do oczu szkło powiększające i zaczął przyglądać się powierzchni. Kamień obrócił się kilka razy w jego długich, zręcznych palcach. Skąd to masz? Zapytał nagle poważnym głosem. Zeszłej nocy w kawiarni, powtórzyła Irina, obserwując jego zdezorientowaną reakcję. Ten człowiek wyglądał bardzo źle. Wydawał się zdesperowany. Powiedział, że to może mi pomóc. Iwan Pietrowicz zmarszczył brwi, kontynuując badanie znaleziska przy pomocy specjalnej lampy. Przyćmione światło w warsztacie grało teraz na powierzchni kamienia, powodując lekkie migotanie, które sprawiło, że Irina zamarła. Nagle zauważyła, że pod pewnymi kątami żyły kamienia zaczęły mienić się niebieskawymi i srebrzystymi odcieniami, jak lód w świetle słonecznym. To nie jest zwykły kamień, powiedział w końcu Iwan Petrowicz. Jego głos był cichy, ale stanowczy. Nie mam stuprocentowej pewności, ale wygląda na to, że może to być półdobry minerał, rzadki okaz. Tajemnicą pozostaje, skąd go wziął. Takie rzeczy nie wpadają w ręce przypadkowych ludzi. Irina poczuła, że łapie ją oddech. Na wpół błogosławiony? Zapytała, nie do końca rozumiejąc znaczenie tego, co właśnie powiedziała.
Kamień wygląda jak niebieski beryl lub jeden z unikalnych kwarców z naturalnym efektem luminescencyjnym. Niektórzy kolekcjonerzy płacą za nie duże pieniądze. Pytanie brzmi, jak mężczyzna go zdobył? I dlaczego zdecydował się dać go tobie? Iwan Petrawycz odłożył kamień z powrotem na aksamitny stojak i spojrzał na Irinę przez okulary, jego spojrzenie było uważne i nieco ostrożne. Powiedziałaś, że źle wyglądał. Irina skinęła głową, odtwarzając w myślach obraz nieznajomego. Był wynędzniały. Słabo ubrany, głodny. Jakby życie go złamało. Iwan Petrawycz zastanowił się przez chwilę, jego palce stukały cicho o ladę. Coś tu nie gra, Irino. Na twoim miejscu byłbym ostrożniejszy. Kamieni o takiej wartości nie oddaje się za darmo, nawet z wdzięczności. Serce Irini zabiło mocniej. Spojrzała na kamień, który teraz wydawał jej się jeszcze bardziej tajemniczy. Co powinnam zrobić? Wyszeptała, czując, jak dziwne przeczucie ogarnia jej umysł. Daj mi trochę czasu, powiedział Iwan Pietrewicz. Przeanalizuję to, zbadam dokładniej. Jeśli to jest to, o czym myślę. Co masz na myśli? Irina zapytała ze zdziwieniem, nie mogąc oderwać wzroku od kamienia. Iwan Pietrewicz podniósł na nią wzrok i odezwał się ze szczerym podnieceniem w głosie. To szafir gwiaździsty, Irino. Jeden z najrządszych klejnotów na świecie. I to nie byle jaki szafir gwiaździsty. Spójrz, jak się mieni. Widzisz ten idealny blask w kształcie gwiazdy? Jest niesamowity. Praktycznie bez skazy. Irina poczuła, jak łapie ją oddech. Czy ty żartujesz sobie ze mnie? Wyszeptała, nie wierząc własnym uszom. Jestem absolutnie poważny, Iwan Petrawycz odpowiedział pewnie, jego ton nie pozostawiał wątpliwości. Taki kamień to prawdziwe znalezisko. Na aukcji może przynieść fortunę. Mówimy o kwocie, która może zmienić twoje życie. Irina, rozumiesz? Mogłabyś spłacić wszystkie długi, rozwinąć kawiarnię. Może nawet przejść na emeryturę. Świat wokół Irini zdawał się trząść. Poczuła, że trzęsą jej się nogi i usiadła na najbliższym krześle, próbując zrozumieć to, co usłyszała. Gwiezdny szafir.
Najrządszy kamień. Fortuna. Podniosła dłoń do twarzy, jej palce lekko drżały. W jej głowie pulsowały pytania, jak człowiek w tak rozpaczliwej sytuacji mógł posiadać coś tak bezcennego? I dlaczego podarował to właśnie jej? Tak po prostu, w dowód wdzięczności. Irina przypomniała sobie jego bladą twarz, zmęczone oczy, szorstkie dłonie ściskające paski plecaka. Wyglądał, jakby stracił wszystko. Ale nawet w takiej chwili zdecydował się dać jej coś, co mogło zmienić jej życie na zawsze. Dlaczego? Kilka następnych tygodni minęło jak mgnienie oka. Irina zwróciła się do ekspertów, którzy potwierdzili słowa Iwana Pietrowicza. Kamień był prawdziwy i wyjątkowy. Wkrótce wszyscy mówili o znalezisku. Szafir gwiaździsty o takiej jakości i pięknie był rzadkością nawet dla doświadczonych kolekcjonerów. Po długich rozważaniach Irina zdecydowała się wystawić kamień na ekskluzywną aukcję. Tam, w otoczeniu luksusowo ubranych kupców i jasnych sal, jej znalezisko zostało sprzedane za sumę, która w jej życiu istniała tylko w snach. Otrzymane pieniądze otworzyły Irinie drzwi do nowego świata. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiła, było spłacenie wszystkich swoich długów, długów, które wisiały nad nią od lat i nie pozwalały jej swobodnie oddychać. Następnie zainwestowała część pieniędzy w swoją kawiarnię. Całkowicie ją wyremontowała, odnowiła meble, sprzęt kuchenny, a nawet powiększyła salę dla gości. Ściany nabrały ciepłego koloru, a okna wypełniły się domowymi ciastami, podpłomykami i świeżo parzoną herbatą. Teraz miejsce wyglądało tak, jak zawsze marzyła, przytulnie, jasno, z aromatem cynamonu i kawy, który witał każdego, kto przechodził przez drzwi. Ale Irina nie poprzestała na tym. Postanowiła, że dobro, które kiedyś zostało jej dane, powinno powrócić do świata. Założyła mały fundusz, aby pomóc potrzebującym w swoim mieście, ludziom, którzy, podobnie jak ten mężczyzna, byli na skraju rozpaczy. Pieniądze z funduszu pomagały opłacić rachunki, znaleźć mieszkanie lub po prostu postawić na nogi tych, którzy nie mieli się do kogo zwrócić. Jej kawiarnia miała teraz tablicę ogłoszeń, na której każdy mógł zostawić prośbę o pomoc lub sugestię dotyczącą wsparcia innych. Wieczorami, gdy zamykała kawiarnię, Irina często zatrzymywała się przed drzwiami, patrząc na ciepłe światło lamp, które wlewało się przez okna na ciemną ulicę. Nigdy więcej nie zobaczyła mężczyzny, który zostawił jej szafirową gwiazdę. Jego imię pozostało nieznane, a historia tajemnicą.
Ale jego dar zmienił nie tylko jej życie. Potwierdził jej wiarę w prostą prawdę. Nawet najmniejszy akt dobroci może wywołać reakcję łańcuchową, której konsekwencji nie da się przewidzieć. Kawiarnia Irini rozkwitła, stając się nie tylko miejscem, w którym serwowano jedzenie, ale także symbolem nadziei i życzliwości. Ludzie przychodzili tu nie tylko po filiżankę gorącej herbaty czy kawałek ciasta, ale także po pocieszenie, uśmiech i zapewnienie, że nie są sami. Sama Irina zmieniła się, jej życie wypełniło się sensem i spokojem, których wcześniej tak bardzo jej brakowało. Czasami, siedząc przy ladzie z filiżanką herbaty, wyjmowała starą notatkę napisaną niepewnym pismem. Dałeś mi nadzieję, kiedy jej nie miałam. Ściskała ten liścik w dłoniach, a jej serce wypełniało ciepło. Nieznajomy, który zostawił jej kamień, zniknął z jej życia tak nagle, jak się pojawił. Ale jego czyn pozostał w jej pamięci na zawsze, udowadniając, że nawet najciemniejsze czasy mogą prowadzić do światła, jeśli nie straci się wiary w dobro. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.